Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność wygłosić wykład na temat systemów ciągłego monitorowania glikemii w czasie rzeczywistym u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego na podstawie raportu grupy ekspertów pod przewodnictwem pani profesor Doroty Zozulińskiej-Ziółkiewicz, prezes Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, jak również pana profesora Macieja Małeckiego. Państwo tutaj widzicie wszystkich ekspertów, którzy brali udział w opracowaniu tego raportu. Szanowni Państwo, zarówno w obecnych zaleceniach klinicznych dotyczących postępowania u chorych na cukrzycę typu pierwszego, jak i już zaplanowanych na 2021 rok, wyraźnie jest napisane, że samokontrola glikemii jest częścią integralną leczenia cukrzycy. Bez samokontroli nie ma dobrego leczenia. Pomiary dotychczasowe wykonywane za pomocą glukometru pozwalają nam tylko na jeden pomiar, który widzimy, nie widzimy, co się działo w przeszłości. Między pomiarami glikemii też nie widzimy, jaka jest przyszłość, dlatego też bardzo trudno nam było podejmować dobre decyzje terapeutyczne. Dzięki istnieniu systemu ciągłego monitorowania glikemii możemy znacznie lepiej leczyć. Jakie mamy na dzień dzisiejszy systemy ciągłego monitorowania glikemii? Dostępne są systemy w czasie rzeczywistym, w którym widzimy ciągły pomiar glikemii dokonywany bez udziału pacjenta, a oprócz tego, jeżeli jest ten system połączony z pompą insulinową, to mamy również efekt terapeutyczny, gdzie pompa samoistnie na podstawie aktualnego poziomu glikemii, szczególnie kiedy jest obniżenie poziomu glikemii, wstrzymuje podaż insuliny. Również mamy systemy monitorowania glikemii ciągłego poprzez skanowanie. Pacjent w sposób wielokrotnie w ciągu doby, a nawet naście czy 10 razy może uzyskać poziom glikemii poprzez skanowanie, czyli przybliżenie odbiornika do miejsca założenia sensora. Tak więc ten system jest dostępny, ale z udziałem pacjenta. Jedynie co jest bardzo ważne, że oprócz aktualnego poziomu glikemii również widzi trend zmian glikemii, zarówno w kierunku hipo, jak i hiperglikemii. Szanowni Państwo, od 3 lat mamy dzięki podjętej decyzji w 2018, na początku 2018 roku życia refundację, częściową refundację systemów ciągłego monitorowania glikemii u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego do 26 roku życia leczonych przy pomocy osobistej pompy insulinowej z nieświadomością hipoglikemii. Również dobra informacja, rok temu, we wrześniu 2019 roku, również częściową refundację uzyskali pacjenci od 4 roku życia do 18 roku życia z cukrzycą typu pierwszego refundacji sensorów do systemu monitorowania glikemii poprzez skanowanie, z czego bardzo się cieszymy i dostęp do tych systemów mamy dla pacjentów do 18 do 26 roku duży. Dzięki temu możemy je stosować bardzo szeroko. Oczywiście czekamy na refundację dla następnych grup pacjentów z cukrzycą typu pierwszego. Szanowni Państwo, współcześnie jakie dają nam możliwości systemy ciągłego monitorowania glikemii? Mamy możliwości bezprzewodowe przesyłanie danych ponad 280 pomiarów na dobę. To jest bardzo dużo. Za pomocą glukometrów tego nigdy w życiu byśmy nie uzyskali. Jeżeli system ciągłego monitorowania glikemii jest zintegrowany z osobistą pompą insulinową, mamy możliwości automatycznego dostosowania podaży insuliny bazowej oraz korekty wysokiej wartości glikemii. Najważniejsze, co mamy, jakie są wielkie możliwości, szczególnie w okresie tym trudnym, jaki jest obecnie, czyli okres pandemii, gdzie dostęp do służby zdrowia, do bezpośredniego kontaktu jest znacznie utrudniony. Dzięki systemu, które są w chmurze, pacjenci mogą udostępnić swoje dane, dane, które są zapisane w systemach monitorowania glikemii w pompach insulinowych, mogą udostępnić rodzicom, ale przede wszystkim całemu zespołowi diabetologicznemu, w skład której wchodzi nie tylko lekarz, ale również pielęgniarka edukacyjna i w formie telemedycyny, czyli w formie zdalnego leczenia, możemy podejmować na podstawie zapisanych danych w tych systemach, podejmować dobre decyzje terapeutyczne, a nawet widzimy pacjent, który przesyła te dane, w jaki sposób więcej jest zaangażowany w swoją cukrzycę, już wcześniej nawet ma przemyślenia i odpowiednie decyzje terapeutyczne, które wspólnie później podejmują i ewentualnie podejmują te, które pacjent bądź rodzic małego pacjenta podjął, akceptujemy wspólnie i dzięki temu pacjenci, którzy mają dostęp do nowoczesnych technologii, do pomp insulinowych, systemów ciągłego monitorowania glikemii, mogą być zdalnie leczeni. Tak jak wspomniałam, jest to szczególnie ważne w okresie pandemii. Jakie są praktyczne aspekty terapii właśnie związane z analizą aktualnych trendów zmian glikemii? Już dziś wiemy dokładnie, i to jest wszędzie zapisane na podstawie wszelkich doświadczeń, że na podstawie jednego pomiaru glikemii przy pomocy glukometrów nie podejmiemy dobrej decyzji terapeutycznej. Bardzo ważny jest profil glikemii z ostatnich godzin, kilku czy też kilkunastu godzin, ale również i dni, jeżeli mamy to wszystko zapisane w systemach komputerowych, ale najważniejszy jest tak zwany trend zmian glikemii, czyli prognoza przyszłości. Liczne obserwacje kliniczne i Państwa, którzy codziennie macie kontakt z pacjentami chorymi na cukrzycę, ale dane z piśmiennictwa jednoznacznie wskazują, że regularne uwzględnianie strzałek trendów w codziennej terapii cukrzycy pomaga pacjentom poprawić kontrolę glikemii. Nastąpiła zmiana filozofii leczenia pacjentów z cukrzycą. Bardzo ważne jest, abyśmy tą wiedzę, którą już dziś wiemy, że podejmowanie decyzji, dobrych decyzji terapeutycznych to nie na podstawie pojedynczego pomiaru glikemii, ale na podstawie właśnie trendów zmian glikemii. Bardzo ważna jest edukacja pacjentów, aby zmotywować pacjentów, jego opiekunów, ale przede wszystkim zmienić tą filozofię leczenia właśnie nie na podstawie jednego pomiaru glikemii, tylko na podstawie właśnie trendów z glikemii. Mogą one jak najbardziej pomóc pacjentom w prewencji, szczególnie w kierunku hipoglikemii. Pacjent, widząc jedną strzałkę, widzi, że poziom glikemii spada, spada powoli. Widząc dwie strzałki, wie, że spada bardzo szybko. Widząc trzy strzałki, wie, że za chwileczkę może wystąpić hipoglikemia, na przykład przy niby dobrym cukrze 75, ale wie dokładnie, że powinien zatrzymać pompę insulinową, czy też dodatkowo spożyć posiłek, jeżeli nie leczony jest przy pomocy pompy insulinowej, a ma system monitorowania glikemii ze strzałkiem trendu. Tak samo jeśli widzi poziom strzałkę jedną w górę, bądź też dwie, to świadczy o zmianie tempa, szybkości zmiany poziomu glikemii. Tak więc strzałki trendu jak najbardziej pomagają w prewencji hipoglikemii, zwiększają czas spędzony przez pacjenta w zakresie docelowym stężenia glukozy i przede wszystkim zmniejszenie wahania glikemii. Szanowni Państwo, pojawił się, o tym Państwo też wiecie, wielokrotnie mówiliśmy, nowoczesny parametr oceny, tak zwany czas w zakresie docelowym TIR, który absolutnie eliminuje nam dotychczasowy parametr wyrównania cukrzycy, jakim jest hemoglobina glikowania. Czas w zakresie docelowym został określony przez ekspertów, nie tylko naszych Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, ale również ekspertów międzynarodowych, towarzystw europejskich i światowych. Czas w zakresie docelowym to poziom glikemii pomiędzy 70 a 180. Powyżej 180 to jest czas powyżej zakresu docelowego, też nazwany TAR, i czas poniżej zakresu docelowego, czyli TBR. Szanowni Państwo, jak tutaj Państwo widzicie, czyli to, co wspomniałam przed chwileczką, zalecenia nie tylko polskiego, ale też i Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego, ale również międzynarodowych towarzystw diabetologicznych, czyli ten poziom tego słupka zielonego, co możemy, wszystkie te dane możemy sobie wydrukować i dzięki tym systemom komputerowym pacjent, ale również przede wszystkim my widzimy, czy pacjent jest dobrze wyrównany, czy też nie. Im wyżej, im więcej jest tego słupka zielonego, tym lepiej jest wyrównany poziom glikemii. Chcemy, aby, tak jak wspomniałam wcześniej, poziom glikemii pomiędzy 70 a 180, czas w tych poziomach glikemii był dłuższy niż 70% w ciągu doby. Natomiast zależy nam, aby jak najmniej było hiperglikemii, szczególnie tych bardzo wysokich, powyżej 250 mg procent, jak Państwo widzicie, poniżej 5% czasu spędzonego w tej hiperglikemii w ciągu doby i jak najmniej hipoglikemii, szczególnie tych ciężkich, poniżej 54 mg procent, praktycznie ich nie powinno w ogóle być. I jak Państwo widzicie, parametry, które możemy uzyskać w standardowym raporcie ambulatoryjnego profilu glikemii. Tutaj możecie Państwo zobaczyć, że ten czas w zakresie docelowej glikemii jest poniżej 70%. Nie jest źle, jest niedużo, aby uzyskać ten 70% i powyżej czas normoglikemii, ale na podstawie tego ambulatoryjnego profilu glikemii widzimy też średnią kontrolę glikemii 7%, widać nie najlepiej wyrównany, widzimy średnie stężenie poziomu glukozy, ale gdybyśmy tylko widzieli to średni poziom glikemii, czy też średni poziom hemoglobiny glikowanej, dalej nie wiemy tak naprawdę, czy pacjent jest dobrze wyrównany, czy też niekoniecznie, ponieważ jest to średnia. Wysokie i niskie poziomy glikemii mogą dawać średnią bardzo dobrą i to bardzo dobrze, zauważcie Państwo, widać. Tak jak wspomniałam, poziom hemoglobiny glikowanej mówi nam częściowo, jaki może być stopień wyrównania cukrzycy. Jeżeli ktoś ma 14, no to wiemy, że bardzo źle, ale jeżeli ma średni poziom glikemii 7, to proszę zobaczyć, jest to dwóch różnych pacjentów, a jak różne są profile glikemii oznaczone za pomocą systemu monitorowania glikemii. Zarówno jeden i drugi pacjent z samym poziomem hemoglobiny glikowanej, jak wielkie są różnice w wahaniach glikemii. Bardzo dobrze obrazują te ryciny, które zostały właśnie opracowane i zawarte w raporcie o systemach ciągłego monitorowania glikemii. Jest to trzech pacjentów z tym samym profilem glikemii, poziomem glikemii, średnim poziomem glikemii 150 mg procent. Jest jeden pacjent, który ma ten poziom glikemii, jak widać, w 100% ma poziomy glikemii w zakresie normy, czyli no tak to oczywiście wszyscy marzymy o takich pacjentach. Również i ten pacjent, który ma średni poziom stężenia glukozy 154, również ma tych poziomów glikemii w zakresie normy, czas trwania prawidłowych poziomów glikemii powyżej 70%, ale również pacjent z tym samym poziomem średnim stężeniem glukozy również ma tak samo niby dobry średni poziom glikemii, a proszę zobaczyć, jak wielkie wahania ma w kierunku hiper i hipoglikemii. Także średni poziom hemoglobiny glikowanej, średnie stężenie glukozy tak naprawdę nic nie mówi nam o prawidłowych, o poziomach glikemii, które są pomiędzy oznaczonymi glikemiami, na przykład za pomocą glukometru. Także w naszym raporcie bardzo ważne zdanie, które napisaliśmy, że wykorzystanie w praktyce klinicznej TIR i innych parametrów opartych na systemach ciągłego monitorowania glikemii to przede wszystkim jakościowa zmiana w sposobie oceny stopnia kontroli glikemii, przekładająca się na lepsze wyniki terapeutyczne, poprawę jakości życia pacjentów, a w dalszej perspektywie zmniejszenie ryzyka zarówno ostrych, ale i przewlekłych powikłań cukrzycy. Proszę zobaczyć, jak warto walczyć o każdy 1-10% wzrostu TIR. Każdy 10% wzrostu TIR to 64% redukcja ryzyka retinopatii. Pacjent, który spędza czas w normoglikemii powyżej 70%, proszę zauważyć, że ryzyko rozwoju retinopatii to tylko 5%. Natomiast pacjent, który praktycznie ma wszystkie niemal wyniki powyżej normy albo w kierunku hipo, jak i hiperglikemii, czyli duże wahania glikemii, to ryzyko rozwoju retinopatii cukrzycowej sięga aż 60%. To samo dotyczy ryzyka nefropatii cukrzycowej. Każdy 10% wzrost TIR-u powoduje 40% redukcję ryzyka mikroalbuminurii. Pacjent, który spełnia nasze kryteria, czyli poziom glikemii w granicach normy jest powyżej 70% czasu w ciągu doby, to ryzyko rozwoju nefropatii cukrzycowej jest niemal zerowe. Tutaj mamy określone na poziomie 3%. Problem hipoglikemii. Wiemy, że problem ten, który powtarza się szczególnie u naszych pacjentów, ale nie tylko pediatrycznych, ale również i internistycznych, znacznie pogarsza jakość życia. Utrudnia tak naprawdę normalne funkcjonowanie pacjenta w szkole, w pracy czy też czy też w rodzinie. Hipoglikemia stanowi ogromną barierę. Już dziś wiemy, że jest to największy czynnik, który nie pozwala na dobrą kontrolę metaboliczną. Ponad 70% pacjentów z cukrzycą typu pierwszego zmienia dawkę insuliny, obawiając się hipoglikemii. Oczywiście zmniejsza ją, woli mieć poziomy glikemii powyżej normy, gdyż jeżeli raz przeżyje hipoglikemię, ten stan, który nie chce do tego stanu nigdy wracać, więc ma podwyższone poziomy cukru, co oczywiście sprzyja rozwoju zarówno w kierunku kwasicy ketonowej, ale i w przyszłości powikłań naczyniowych. Ponad 50% pacjentów z cukrzycą typu pierwszego ma przynajmniej jeden epizod hipoglikemii każdej nocy. Szczególnie niebezpieczna jest tak zwana nieświadomość hipoglikemii, czyli brak odczuwania objawów hipoglikemii przy poziomie glikemii poniżej 70%. Dotyczy to niestety aż prawie 15-20% pacjentów chorych na cukrzycę. Szczególnie te hipoglikemie są niebezpieczne w nocy. Zarejestrowane jest już u niejednego pacjenta niska hipoglikemia i śmierć łóżkowa właśnie z powodu niewykrycia hipoglikemii, i szczególnie jeśli pacjent nie miał tego systemu, który mógłby zatrzymać poziom insuliny w okresie hipoglikemii. Każda przespana hipoglikemia, czy też hipoglikemia właśnie u pacjentów z nieświadomością tych niskich poziomów cukrów obniża jakość snu, powoduje uczucie zmęczenia, gorsze funkcjonowanie, zmniejsza koncentracja, zmniejsza efekty nauki, czy też realizacja planów zawodowych, ale przede wszystkim jest dużym ryzykiem rozwoju śmierci niestety pacjenta, szczególnie właśnie w godzinach nocnych. I z pomocą przychodzą tutaj systemy ciągłego monitorowania glikemii, które są zintegrowane z osobistą pompą insulinową i szczególnie są właśnie przydatne właśnie dla pacjentów z nieświadomością hipoglikemii dzięki użyteczności technologii Smart Guard. Jak Państwo widzicie, że następuje zatrzymanie podaży insuliny w momencie, kiedy poziom glikemii się obniża, ale jeszcze jest w granicach normy i wznowienie podaży insuliny, kiedy poziom glikemii zaczyna wzrastać. Dzięki temu systemowi zintegrowanemu właśnie z osobistą pompą insulinową, dzięki tej technologii Smart Guard, praktycznie rzecz biorąc można uzyskać wyrównanie cukrzycy czy ten poziom w zakresie normy niemal w 100%.
Dla pacjentów z nieświadomością hipoglikemii lub z nawracającymi poważnymi hipoglikemiami zalecane są właśnie te systemy, pompy insulinowe, które są zintegrowane z systemem ciągłego monitorowania glikemii, ale szczególnie które zawierają alarmy, które są jak gdyby prewencją niskich glikemii i o których za chwilę powie pan profesor Tomasz Klupa. Bardzo dziękuję Państwu serdecznie za wysłuchanie wykładu. Serdecznie pozdrawiam.